Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o zaimkach w języku niemieckim, a w szczególności o zaimkach dzierżawczych oraz zaimkach osobowych. Są to malutkie, krótkie słówka, ale jednak bardzo potrzebne w każdym języku. O co chodzi? Otóż dzisiaj dowiecie się, jak powiedzieć mój przyjaciel, twój przyjaciel, jego przyjaciel, moja szkoła, jego matka i tak dalej. Oraz zaimki osobowe, czyli ja, mi, mnie, ty, tobie, ciebie, go, ją, mu i tak dalej. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Moi drodzy, zauważyłem, że moi uczniowie potrafią robić naprawdę trudne rzeczy, tłumaczyć skomplikowane zdania, no a czasem robią podstawowe błędy w rzeczach wydawałoby mi się najłatwiejszych. Dlatego też postanowiłem i Wam dzisiaj przypomnieć, w jaki sposób obchodzimy się z zaimkami dzierżawczymi. W tym też celu napisałem Wam tutaj w dwóch kolumnach rodzaj męski i nijaki na biało i rodzaj żeński i liczba mnoga. I teraz zobaczcie, jakie to jest proste. Otóż, jeżeli chcemy powiedzieć w rodzaju męskim lub nijakim, czyli coś, co ma rodzajnik der albo das, to robimy to następująco. Mówimy mój ojciec, mein Vater, moje auto, mein Auto. W liczbie mnogiej i w rodzaju żeńskim na żółto, zobaczcie, dodajemy tylko i wyłącznie końcóweczkę e i to jest wszystko. To, co Wam na dzisiaj przygotowałem, występuje w mianowniku, czyli tak naprawdę, praktycznie mówiąc, prawie zawsze albo bardzo często na początku zdania, jeśli zaczynamy zdanie. To tak ogólnie oczywiście. Więc jeżeli chcę powiedzieć moja matka, dodaję e i mówię meine Mutter lub moje dzieci, meine Kinder. I teraz analogicznie, twój ojciec to dein Vater, twoje auto dein Auto. Nie dodajemy żadnych końcówek. Natomiast w rodzaju żeńskim twoja matka deine Mutter, twoje dzieci deine Kinder. Następnie jego ojciec sein Vater, jego auto sein Auto i żeński i mnoga, jego matka seine Mutter, jego dzieci seine Kinder. Teraz jej ojciec ihr Vater, jej auto ihr Auto, jej matka ihre Mutter, jej dzieci ihre Kinder. Następnie liczba mnoga, nasz ojciec unser Vater, nasze auto unser Auto, nasza matka unsere Mutter, nasze dzieci unsere Kinder.
Teraz wasz ojciec to euer Vater, wasze auto, euer Auto, wasza matka, eure Mutter i wasze dzieci, eure Kinder. I wreszcie ich ojciec to ihr Vater, podobnie jak jej ojciec, tak samo i ich ojciec. Zobaczcie, że to jest ten sam zaimek dzierżawczy. Ihr Vater, ich Auto, ihr Auto. I wreszcie żeński liczba mnoga, ich matka, ihre Mutter i ich dzieci, ihre Kinder. Ostatnio opowiadałem Wam o zaimkach dzierżawczych i mówiłem, że zaimki te zawsze łączą się z rzeczownikiem. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o innych zaimkach, a mianowicie o zaimkach osobowych. I te zaimki stoją zawsze same, czyli bez powiązania z rzeczownikami ani z czymkolwiek innym. One najczęściej zastępują rzeczownik. Zamiast powiedzieć widzę tego faceta, mówimy widzę go. Czyli dzisiaj zajmiemy się zaimkami osobowymi. Spróbujcie jak zwykle zmieścić się w lukach. Dla bardziej zaawansowanych najlepiej, abyście nie patrzyli w monitor. Natomiast dla początkujących będą podpowiedzi na slajdach. Pomogę ci. Ich helfe dir. Dasz mi pieniądze? Gibst du mir Geld? Widzę go. Ich sehe ihn. Lubię ją. Ich mag sie. Podoba się to pani? Gefällt es Ihnen? Kupię je. Ich kaufe sie. Przyniosę wam ciasto. Ich bringe euch Kuchen. Znasz ich? Kennst du sie? Pokażę ci miasto.
Ich zeige dir die Stadt. Kup jej kwiaty. Kauf ihr Blumen. Daj mu buziaka. Gib ihm einen Kuss. Pomogę wam lub odwiedzę was. To jest ten sam zaimek. Ich helfe euch i ich besuche euch. Daj nam cukierki i zaproś nas. Gib uns Bonbons. Lade uns ein. Znam ją lub znam ich. Ich kenne sie. W obydwu przypadkach. Dziękuję panu, pani. Dziękuję im. Ich danke Ihnen. Jedno pisane z dużej literki znaczy panu, pani i ich danke Ihnen z małej literki to jest im.